Gdzie? No teraz mi pokazuje tam gdzieś. Ten G P S do dupy jest. <laughs> A mi się do rymu powiedziała. Dobra, tutaj. To jest ta klinika. Oby to było to. O, tak, klinika. Świetnie. Wow, strażnik kliniki.
Żadnych numerów w klinice. Chyba że chcecie mieć do czynienia z tymi mechami.
Mm, nie, takie już zabijałam. To już żaden problem dla mnie. E, nie to.
Posprzątane.
<laughs> Tak, posprzątane. Um,
Gotowe.
uh, recepcjonista.
Mordin jest gdzieś tutaj, porozmawiaj z nim, przyda nam się każda pomoc.
Przepraszam, nie mam czasu na pogawędki. Poszukaj Mordina.
Okej. Kim jesteś? O, tu można zmienić broń. Nie chcemy zmieniać broni. Mm. Turiański pacjent. Dlaczego nie można z nimi pogadać? O, turiański pacjent.
Mordin uratował mi życie. Wiele mu zawdzięczam.
A, fajnie. Mm, a co tam było? Jeszcze? Tu, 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 tu.
Profesorze, kończy się cypoksydyna.
Użyj malanaryny. Mamy jej pod dostatkiem. Prawie tak samo dobra. U batarian wywołuje skurcze. Uzupełnij butemerolem.
Malaryna i butemerol, rozumiem.
Dobra, tu jest on, ale ja jeszcze zanim chcę z nim pogadać, to jeszcze tu byli jacyś.
Cynozyna jest katalizatorem. Łączy się z markerami genetycznymi. Trudno ją znaleźć. Droga w masowej produkcji. A może...
Po drodze widzieliśmy ludzi okradających mieszkania zmarłych. Okropieństwo.
Ta klinika to sanktuarium. Jeśli szukasz kłopotów, idź gdzie indziej.
Dobra, widzę, że tu nie ma nic. O, apteczka. Świetnie, Medigel. Dobra, no to możemy iść chyba z nim pogadać. Jeszcze tu zobaczymy. Tu jakiś miał ciężkie przeżycia imprezowe. Co my tu mamy? Apteczka. Platyna. O, super. Pallat. Fascynujące normalnie. Po co mi to tyle tego? <laughs>
To się nam przyda.
Ulepszenie jakieś. Dobra. E, zapewne to wszystko nam się przyda. Ja jeszcze nie wiem, jak z tego korzystać. Dobra, idziemy zwerbować naszego tego naukowca. O, apteczka. Jeszcze, o, jeszcze tyle ty masz skarbów, stary. Normalnie lubię cię za to. Tam coś jest, ogniwa. Coś jeszcze? Masz ciekawego? Dobra, chyba nic.
Profesor Mordin Solus?
Ło, aleś ty blady.
Hmm, nie widziałem was w tej okolicy. Za dobre uzbrojenie jak na uchodźców. Brak najemniczych mundurów. Kwarantanna wciąż trwa. Jesteście tu w innym celu. Worcze? Chcecie oczyścić okolice? Mało prawdopodobne. Worcze to objaw, nie przyczyna. Zaraza? Ocena przydatności jako broń? Nie. Za dużo karabinów, za mało sprzętu badawczego. Żołnierze, nie naukowcy.
Nie chcemy być źli.
Może najemnicy? Szukacie kogoś?
O.
Spokojnie, Mordin. Jestem komandor Shepard. Przybyłam tu, żeby cię odnaleźć. Mam ważne zadanie i potrzebuję twojej pomocy.
Zadanie? Jakie zadanie? Nie, zbyt zajęty. W klinice brakuje ludzi. Zaraza szerzy się za szybko. Kto cię przysłał?
A, tajna organizacja.
To tajna grupa ludzi finansowana ze środków prywatnych.
W związku z plagą? Nie dotyka ludzi. To jakaś ludzka sprawa. Niewiele ludzkich organizacji mnie zna. Sprzęt wskazuje na związek z wojskiem. To nie standard przymierza. Widma nie są ludźmi.
O kurde.
Terra firma zbyt niestabilna. Tylko jedna możliwość. Cerberus cię przysłał. Niespodziewane.
Wow, doszedł do tego.
Jesteś bardzo dobrze zorientowany. Skąd salariański naukowiec dowiedział się o Cerberusie?
Miałem z nimi sporadyczny kontakt. Myślałem, że współpracują tylko z ludźmi. Czemu prosicie o pomoc salarianina?
Hmm, dobra, teraz powiemy prawdę. <laughs>
Przybywam z misją zwalczenia zbieraczy i potrzebuję twojej pomocy.
Zbieracze? Ciekawe. Zaraza w slumsach powstała w próbówce. Zbieracze mają możliwości techniczne, by ją stworzyć. Jedna z niewielu takich grup. Nasze cele mogą być zbieżne. Najpierw trzeba zwalczyć zarazę. Mam już lek. Trzeba go rozprowadzić za pomocą Centrum Kontroli Środowiska. Pilnują go worcze. Trzeba ich zabić.
Ach, świetnie. To nie mogło być takie proste.
Wejdę tam i zajmę się worczami.
O, o, co się dzieje?
To nie będzie łatwe.
Worcze wyłączyli systemy kontroli środowiska. Próbują wszystkich zabić. Musisz przywrócić zasilanie, zanim cała dzielnica się udusi. Proszę, szczepionka na zarazę.
Hmm.
I coś na szczęście. Ciężka broń martwych najemników błękitnych słońc. Może się przydać na worcze. Jeszcze jedno. Daniel, mój asystent, poszedł na teren worczów. Szukał chorych. Nie wrócił.
Okej.
Jeśli go spotkam, spróbuję mu pomóc.
Dziękuję. Mówiłem, żeby nie szedł, ale jest bystry. Wiele osiągnie. Mam nadzieję.
<laughs>
Znalazłam chorego batarianina niedaleko wejścia do tej strefy. Możesz wysłać kogoś na pomoc?
Ryzykowne. Błękitne słońca i worcze wciąż walczą. Dzielnica niebezpieczna. Zobaczę, co się da zrobić.
Okej.
Co możesz mi powiedzieć o zarazie?
Zaawansowany projekt. Podejrzewałem zbieraczy już wcześniej. Przypuszczalnie w celu eksperymentalnym. Niszczy układ oddechowy mutacjami genetycznymi. Pominięcie ludzi ma sens. Niepotrzebne mutacje ludzkiej struktury genetycznej dla uzyskania różnorodności.
Za mądre to jest dla mnie.
Niepotrzebne mutacje? O czym ty mówisz?
Może to cel istnienia wirusa. Testowanie możliwych poziomów mutacji różnych gatunków. Przerażające, ale zbieracze są do tego zdolni. Wśród ludzi panuje genetyczna różnorodność. Szerszy zakres niż u innych istot rozumnych. Ma sens zrobić z nich grupę kontrolną.
Co wiesz o worczach?
Tchórzliwi, oportunistyczni padlinożercy. Brak taktyki i agresji. Niezwykła dla nich skala ataku. Podejrzewam, że worcze pracują dla zbieraczy. Roznoszą zarazy i zbierają dane. Brak dowodów, ale oznaki pasują do teorii.
Wiesz, gdzie znajdę Daniela?
Nie, podobno na terytorium worczów są uwięzieni chorzy batarianie. Daniel poszedł z pomocą. Ostrzegałem, żeby nie szedł, zbyt niebezpiecznie. Pacjenci potrzebują go tutaj, nie posłuchał. Sam chciałem go szukać, nie mogę zostawić kliniki. Muszę opiekować się pacjentami.
Miałeś jakieś kłopoty w klinice?
Nic wielkiego. Błękitne słońca przyszły po ludzi, groziły. Zabiłem ich, zanim sprawy zaszły za daleko.
<laughs> Nic wielkiego.
Jak na lekarza traktujesz wyjątkowo spokojnie zabicie grupy najemników.
Nie zawsze byłem lekarzem. Byłem w salariańskim oddziale do zadań specjalnych. Potrafię sobie radzić. Korzyść z bycia salarianinem. Turianie, kroganie, worcze. Oczywiste zagrożenie. Po mnie nikt się nie spodziewa.
<laughs> Bosko. Dobra.
Ruszajmy do stacji kontroli środowiska.
O, co to? Otrzymano działko ręczne M sześć Cat. Z tej broni mogą teraz korzystać następujący członkowie oddziału. Zaid nie może korzystać. Ale ja mogę korzystać, co ciekawe. O, dobra, żeśmy dostali zadanie. Oczyścić yy, tutaj jakieś... Ach, mnóstwo zadań mamy. Masakra to jest. <laughs> Mam wrażenie, że tego nigdy nie zrobię.
Tu znajdź Daniela. Yy, tu wylecz zarazę. Muszę wszczepić, znaczy tą szczepionkę tam. Dobra, ale myślę, że na tym na dzisiaj już zakończę, bo już to strasznie długo trwa. Tak, działo ręczne kat. A nie mogę tu wyciągnąć broni nawet. <laughs> um, także myślę, że tutaj bym zakończyła nagrywanie i następnym razem pójdziemy sobie zrobić to, co on nam kazał z tym leczeniem zarazy i mam nadzieję, że już go zabierzemy ze sobą na Normandię. I dobra. I, i, i co jeszcze chciałam wam powiedzieć. I czekam na wasze komentarze wszelkie odnośnie pokazywania tych wszystkich ulepszeń. Nie wiem za bardzo jeszcze, jak to będzie wyglądało na razie, bo e, pewnie potrzebuję jego do zrobienia tych ulepszeń. E, hmm, hmm, hmm. No i mówcie wszystko, co wam się nie podoba, e, co, co mogłabym jeszcze poprawić, nie wiem, zmienić, e, nie wiem, wycinać walki nieudane, <laughs> zostawić tylko udane, nie wiem. Naprawdę chciałabym, żeby moje filmy stawały się coraz lepsze, a nie tkwiły w jednym miejscu. No. Ale też proszę brać poprawkę na to, że, że to jest moje przejście na ślepo, więc tak naprawdę nie wiem, co robić i się dużo miotam. Niestety. No, to dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków, gdzie będziemy się zmagać z zarazą, worczami i Bóg wie kim tam jeszcze. <laughs> Mnóstwo nowych ras się pojawiło. No, to na razie.